Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was w odcineczku z Zielonki. I ogólnie trochę inny kadr za mną jest, bo zmieniłem sobie trochę miejsce, że tak to powiem, w którym znajduje się teraz mój komputer z biurkiem, z tego względu, że mam nowy mikrofon i ogólnie w dzisiejszym odcinku myślę, że w końcu zauważycie jeszcze wyższą jakość jakby tych odcinków, rozdzielczość i tak dalej. Znaczy ogólnie wam powiem tak, kupiłem sobie nowy mikrofon, dokładnej nazwy wam nie podam, nazwę będziecie mieli w opisie, jest to MSI w 2K i na tym monitorze nagrywam sobie już te filmy w 2K i oczywiście renderuję w 4K, żeby ten bitrate YouTube przyznawał wyższy, co tak naprawdę no, w ten sposób działa, bo no tak to działa po prostu. I ogólnie no tak naprawdę już teraz jest jakość najwyższa, jaką mogę osiągnąć, bo te filmy będą i nagrywane w 2K, renderowane w 4K i renderowane w 100 tysiącach, co nie? Znaczy one były wcześniej też renderowane, ale teraz jest to nagrywane w 2K, więc ogólnie jakby no jakość teraz tych odcinków powinna być jeszcze lepsza, bo mam nowy mikrofon i ogólnie no kadr myślę, że jest lepszy, bo nie świeci na mnie tak te słońce. Teraz mam odsłonięte okno, jest bardzo jasno w pokoju, ale przynajmniej w końcu na mnie jakby nie świeci te słońce i włosów mi nie wiem, nie zmienia mi koloru włosu ani nic, więc bardzo mnie to cieszy, że jakby no to oświetlenie dalej muszę jakoś to poogarniać, bo ogólnie jak wczoraj nagrywaliśmy odcinek sobie z typowej polskiej wsi w nocy, to no miałem strasznie ciemno na kamerce i będę musiał sobie tutaj jeszcze coś pokminić z tym oświetleniem, ale to sobie jeszcze pokminię. W dzisiejszym odcinku ogólnie co się dzieje u nas na serii? 24 odcinek jest i mamy czerwiec. Mamy czerwiec, co zrobiłem poza odcinkiem, to oczywiście musiałem dokończyć wszystkie siewy, więc jak widzicie tutaj już nam soja pięknie sobie rośnie, buraczki też nam rosną i w dzisiejszym odcineczku mamy do sprzedania soję, mamy do sprzedania belki kiszonki oraz będziemy sobie też dzisiaj nawozić, także no dużo roboty jakoś nie mamy, będzie to jeden odcinek z czerwca. Także na sam pierw to lecimy sobie wywieźć soję. Jeden kurs już wywiozłem, polecimy sobie na odcinku z drugim. Sprzedajemy sobie tą soję oczywiście na pociągu. Cena no to jest oczywiście najwyższa, bo mamy czerwiec. Tutaj jeszcze ładujemy 3 tony na mniejszą przyczepkę. I możemy sobie teraz jechać. No powiem wam szczerze mówiąc, że ja kupiłem sobie ten monitor, bo on mi przyszedł ogólnie w środę, więc już parę dni ten monitor mam. I ogólnie jak włączyłem farminga, ogólnie jak już wszedłem na sam pulpit, to zauważyłem, że o Jezu, No jest różnica, nie? I tak szczerze, jak teraz gram, to też tą różnicę widzę, że jednak nie gram w Full HD, tylko jednak gram w 2K, nie? I powiem wam, że, znaczy nie dość, że mam większy ten monitor, bo ten monitor mam w 27 calach, a mój poprzedni był w Full HD i on miał 19 cali tylko, to powiem wam, że aż mi się zachciało bardziej grać, nie? Naprawdę, monitor sprawił, że <laughs> no jeszcze większe chęci mam tutaj do nagrywania, właśnie. No i co, monitor sobie kupiłem i w chwili obecnej będę zbierał sobie na kierownicę tak naprawdę. Ponieważ no, kierownicę posiadam, Logitecha G29, ale niestety mam ją zepsutą od 2 lat ponad i miałem ją naprawić, no ale to nawet, to kurde, jak pytałem po kilku sklepach, to nawet oni tego nie wymieniają, także prawdopodobnie teraz będę sobie zbierał kasę, bo już mi się kasa skończyła. No, kupiłem komputer, monitor i wiadomo, więc ile będę miał. Teraz sobie będę zbierał na kierownicę. I ogólnie chciałem dzisiaj poruszyć temat live'ów, bo pojawiają się komentarze i pod jakby tymi ankietami na karcie społeczności, pod odcinkami pojawiają się komentarze, czy będą jakieś live'y, bo no mówiłem, że będą live'y, co nie? Więc ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałbym troszeczkę o tym pogadać, kiedy te live'y by się pojawiły. I tak szczerze mówiąc, ja bym te live'y z chęcią robił już nawet teraz, tylko że no problem mam taki, że no mój internet niestety nie należy do najlepszych, jak to doskonale wiecie. I ogólnie myślałem nad tymi live'ami, jeżeli tak bardzo chcecie, żebym tego live'a zrobił, no to dajcie mi trochę czasu, ja spróbuję tutaj poogarniać wszystko, bo ja muszę ustalić OBS-a i tak dalej i w ogóle muszę wymyśleć, co my na tym live byśmy robili, ale znając życie byśmy grali sobie w jakieś gry albo przeglądali YouTube'a, takie rzeczy, co się no zazwyczaj robi na live'ach byśmy robili na przykład. I tak szczerze mówiąc, ostatnio sobie myślałem nad czymś takim, żeby nagrać na przykład taki odcinek inny niż pozostałe, żeby nagrać takie coś jakby oglądanie starych filmów właśnie. I tak sobie myślę, no tutaj niby można by te live'y porobić, to wtedy mógłbym na live'ach takie rzeczy porobić, nie? Także dajcie znać, czy wolicie, żebym zrobił live'a z oglądania jakichś starych filmów i tak dalej, czy chcecie, żebym zrobił jakiś taki specjalny film z tego, gdzie będziemy sobie oglądać na przykład, nie wiem, Sąsiadów na Bajecznej albo tego typu rzeczy, bo trochę czasu już minęło od Sąsiadów na Bajecznej, bo seria Sąsiedzi na Bajecznej, na pewno każdy kojarzy. Ona była prawie 4 lata temu i tak szczerze mówiąc, ostatnio mi się wyświetlił mój odcinek na głównej, nie wiem jakim cudem. I tak sobie wchodzę i mówię, kurde, fajnie by to było pooglądać, bo ja tych odcinków już nie pamiętam po prostu, nie?
No i tak sobie myślałem, czy by nie zrobić odcinka właśnie takiego filmu, gdzie byśmy to oglądali, ale skoro mam robić live'y, to można by takie coś zrobić na live'ach. Także odpowiadając na pytania, czy będą jakieś live'y, to powiem wam tak. Na pewno będą live'y, ale kiedy te live'y zacznę robić, to jeszcze zobaczę, nie? No bo też jak mam zacząć robić live'y, to żeby był co jakiś czas live, a nie, że zrobię raz na miesiąc i tyle. Także to dajcie mi jeszcze trochę czasu, ja nad tym pokminię i na pewno coś takiego wykombinuję. To na pewno wam mogę obiecać. Kolejna sprawa jest taka, odnośnie tutaj serii Zielonka, że seria Zielonka zostanie zakończona przed premierą Farminga 25, a dokładniej mówiąc, no jak wyjdzie nowy Farming, to ta seria zostanie zakończona. Prawdopodobnie zrobię tak, że zakończę tą serię, nie wiem, powiedzmy 2 dni przed premierą. Z tego względu, że tak jak gadaliśmy, i nawet komentarze były, że no to będzie to samo tak naprawdę w C5 na nowej, na tej oryginalnej mapie z singla i tak dalej. Więc to nie ma sensu tej zielonki dalej prowadzić i tak ta zielonka to tak niby oglądacie, a niby nie, także no wiecie o co chodzi. 164 tysiące zarobiłem, także bardzo się z tego cieszę. Więc ogólnie seria Zielonka zostanie zakończona przed nowym farmingiem, więc tutaj już dużo tych odcinków nie zostało tak naprawdę, bo myślę, że wyjdzie tych odcinków jeszcze z... Znaczy 30 odcinków dobijemy na pewno i pewnie na 30 odcinkach ta seria się skończy. Dobra, teraz tak, w sumie to nie wiem po co ja się tepnąłem, możemy tym zestawem sobie wrócić, bo potrzebuję masejka, żeby sobie móc przyczepę samozbierająco pociągnąć, że tak powiem. Znaczy najpierw sobie wypożyczymy oczywiście ją i będziemy sobie mogli pojechać sprzedać te belki, a na koniec sobie trochę ponawozimy dzisiaj buraczki. Tak sobie zdecydowałem, no bo żadnych innych prac nie mam, jęczmienia nie mam w tym sezonie, więc no nie rozpoczynamy żniw w czerwcu, jak to zazwyczaj jest, bo po prostu nie mamy jęczmienia, więc no nie mamy co kosić, także kolejny odcinek to już na pewno będzie odcinek z lipca, w którym będziemy sobie kosić rzepak i ogólnie tak sobie myślę, że prawdopodobnie z lipca też będzie jeden odcinek i z sierpnia będzie powiedzmy z dwa odcinki, bo w sierpniu na pewno jeden odcinek cały zostanie przeznaczony na wykopki tych buraków, no a drugi odcinek pewnie na jakieś prace pożniwne czy coś tego typu. No ogólnie w tym sezonie dużo żniwować nie będziemy, z tego względu, że no mamy rzepak tak naprawdę. Soja dopiero będzie na październiku. I co? I sorgo, a no to mamy rzepak i sorgo do skoszenia jedynie, więc jakoś mega dużo żniw nie będzie w tym sezonie.
Tutaj. Więc szybko ten sezon tak naprawdę nam zleci i obstałem, że jak do 30 odcinka mam tą serię dociągnąć, to pewnie będzie tak, że no kończąc tą serię, skończymy też ten sezon, nie? Więc nie wiem, skończymy tę serię, nie wiem, odcinkiem zimowym, czy coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Oczywiście save'a wam wydam razem z modami, jakie tutaj są używane, chociaż tych modów tutaj jest praktycznie, no mało jest ogólnie modów. Oczywiście ta osoba, co będzie miała ten dodatek oczywiście, to będzie mogła sobie tu zagrać, bo no dodatku wam nie dam, sam se kupiłem, to wam nie dam dodatku, nie? Ale save'a wam dam, bo tak jak obiecałem, zawsze jak będę kończył jakąś serię z farminga, to będę wam save wydawać. Dobra, czekajcie, w sumie to masejkiem sobie pociśniemy pod ten sklep. Więc ogólnie, jeżeli chodzi też o kolejny odcinek, to najprawdopodobniej na kolejny odcinek postawię już zagrodę dla owiec i będziemy sobie kupywać owce. No bo mówiłem, że na lato będę stawiał tą zagrodę, dlatego na kolejnym odcinku kupujemy już prawdopodobnie owce. Zagrodę sobie postawię poza odcinkiem, żeby tam ten teren, wszystko tam będę musiał trochę się tym pobawić. Pewnie nagram wam jakiś tam timelapsa z tego na początek odcinka wam wkleję, tak jak to było ostatnio z przebudową powiedzmy, i myślę, że będzie spoko. Wypożyczamy sobie tą przyczepę samozbierającą. Nie wiem, co mi się obzdrało przed odcinkiem, ale myślałem, że w tym farmingu mamy tą przyczepę mało do zbierania bel do tego Ursusa. Ja zapomniałem sklepu usunąć. I gdzie jest ta przyczepa? Tutaj, na polu. To zajebiście, żebym zrobił. Czekajcie, wiecie co? Musimy sobie sklep postawić tutaj i to przyczepę zresetować, bo zapomniałem, że tam postawiłem sklep, bo za nasiona kupywałem poza odcinkiem. Wiecie, jaka to jest gra poza odcinkiem. Nie muszę wam nawet mówić. Dobra, tu podpinamy sobie to przyczepę. No ogólnie na raz te wszystkie belki weźmiemy, no bo tych belek ile tam mamy? 10 belek, a tutaj wchodzi 24, nie? No tych belek gówno tak naprawdę mamy. I też gówno zarobimy, bo nawet po 500 nie jest ta kiszonka, tylko tam po 470. No ale chcę dzisiaj sobie sprzedać, żeby mi te belki tutaj nie zawadzały. I w kolejnym odcinku prawdopodobnie też sianokosy znowu będziemy robić, bo no siano potrzebujemy oczywiście dla naszych owieczek. Także ogólnie, chociaż wiecie co? Może najpierw ja bym tą łąkę skosił i dopiero potem postawił zagrodę. Chyba tak zrobię. Więc prawdopodobnie jednak zagrodę postawię za dwa odcinki, a nie w kolejnym. Żeby sobie tutaj te sianokosy fajnie ogarnąć, bo na odcinku będę chciał sobie to ogarnąć, bo no siano będziemy robić. Tutaj robiliśmy wiadomo, trawę i na kiszonkę, belę. Więc na siano sobie też sianokosy nagram, tylko że tam nagram najwyżej, nie wiem, przetrząsanie, zgrabianie, już koszenie to sobie sam poza odcinkiem zrobię najwyżej. Bo rzepaki jeszcze są do, że tak powiem, pokoszenia. Czekajcie, tu jest po 50% nawożenia z tego co widzę, tak?
Aha, tu jest 0. Zajebiście, żem zrobił. Bo chyba w kolejnym miesiącu już będzie rzepak do koszenia. No tak, będzie do koszenia już rzepak. Także no widzę, że jedno pole będziemy mieli tylko w 50%, no bo tutaj nawiozę w 100% na czerwcu, a tamto to co będzie? Trochę lipa, że tak powiem. No ale nic z tym nie poradzę. Dobra, bierzemy tą kolejną belkę i jedziemy sobie to sprzedać. Buraczki też będziemy nawozić w dzisiejszym odcinku jeszcze, ale buraki dopiero dojrzeją na sierpień, więc na szczęście mi się uda ponawozić w 100% to. No ogólnie miałem robić odcinek z samych nawozów, oprysków, ale jakoś tak no nie bardzo mi się chciało ścieżki robić i tak dalej. Nawożenie to sobie zrobimy na buraki, więc tam nie trzeba żadnych ścieżek robić. A chciałem sobie nawożenie nagrać, bo dawno nie było chyba nawożenia. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie pamiętam nawet, kiedy ostatnio nawożenie było na tej serii nagrywane. Dlatego sobie po prostu nagramy. Dobra. Poza odcinkiem sprawdzałem sobie, że skup tutaj jest. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tutaj ten skup był. Tylko nie wiem, który to dokładnie był, dlatego sobie sprawdzę teraz. Kiszonka. Tak, to jest tutaj. Dobrze przyjechałem na szczęście. Nie wiem, ile mam minut odcinka, bo zapomniałem stopera włączyć, no ale to trudno. I teraz tak, tutaj sobie musimy... O kurde, majster! O Boże, dobra, trudno. Trochę mi tutaj przyczepę zawadziła, ale dobra. No to co, z 25 tysięcy za te belki weźmiemy, bo niestety więcej nie zarobimy chyba. Czy tam z 30 może? O, 25, dobra. No to powiem wam tak. 25 tysięcy za taki kawałeczek łąki to i tak nie jest źle. Bo no ile my tam mieliśmy tego? Tam było nic. My to dosłownie w 5 minut pracy robiliśmy. Więc to się nie ma co dziwić, że tak mało kasyśmy zarobili, nie? No ale jakby tutaj więcej tego posiać i tak dalej, albo 3 razy skosić, jak to zawsze robiliśmy na M-Creeku, to wtedy myślę, że już byśmy zarobili ile? 75 tysięcy, to już by było coś, nie? Z takiego małego kawałka, to jest malutki kawałek, co nie? Tej łąki, także to jest mało. Więc wiecie, dobra, odstawimy sobie to przyczepę i polecimy sobie trochę ponawozić pole. Znaczy trochę, no nawieziemy całe buraki i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jeżeli dzisiejszy odcinek też będzie troszeczkę krótszy jak poprzedni, to no to przepraszam, ale akurat tak się teraz trafiały odcinki, że no te prace są takie, to są te prace takie bardzo naciągane niektóre, albo takie no po prostu szybkie, nie? Przez co no nie będę sztucznie przedłużał odcinka, nie wiem, jakimś tam kręceniem się w kółko. Zresztą te odcinki z singla to wiecie, one mogą być trochę krótsze, bo zazwyczaj no tutaj wiecie, cały czas sam gadam, a jednak jak się nagrywa odcinek na MP, na przykład jak nagrywałem polsko typowo wieś, to tam więcej gadamy głupot po prostu między sobą niż jakichś normalnych rzeczy, nie? Więc tam wiecie, też tam, znaczy to inaczej jest, jak się nagrywa z kimś, a nagrywa samemu, nie? Na przykład jestem bardziej wulgarny na odcinkach z MP, bo po prostu, no nie wiem, jakoś tak, no wiecie, między z kolegami wiadomo, że tam się, nie wiem, przeklina, jak ktoś kultury nie ma. <laughs> Więc to tak to wygląda po prostu, że my gadamy na tych odcinkach jak gadamy normalnie po prostu, nie? Wiadomo, kiedyś na przykład, znaczy na przestrzeni tych paru lat, co nagrywam, to jedyne, co się we mnie zmieniło, to to, że właśnie przeklinam na odcinkach, co nie? Dobra, wiecie co, musimy wyłączyć ugniatanie. Bo kiedyś na przykład, że tak to powiem, na odcinkach nie przeklinałem, bo po prostu, no nie wiem, jakoś tak bardziej chciałem to robić, nie wiem, pod family friendly czy coś takiego, co nie? Jakby ja mam taki content, że to może każdy teoretycznie oglądać, no ale jeżeli w tych odcinkach tak dużo przeklinam, no to tak, takie dzieci to niezbyt to powinny oglądać. Czekajcie, wykryj szerokość, 18 metrów mam tego. Dobra. No ale to wiecie, to na YouTubie to wszystko teraz jest, więc to czy będę, jak, czy tak, czy tak, to każdy zobaczy i wiecie. Dobra, teraz tak. Włączamy sobie rozsiewacz, nawóz na szczęście mam, więc możemy sobie tutaj nawozić i zajebiście. No, już się nie mogę doczekać tych wykopków, tak szczerze mówiąc. Trochę masakra, bo będziemy musieli po jednym rządku kopać, a zobaczcie, ile tego tutaj jest. Ja to będę kopał 5 lat chyba. I na przykład z wykopków tych buraków, nie wiem, na odcinku byśmy trochę pokopali i powiedzmy, że na przykład byśmy mogli na live dokończyć te wykopki, nie? I na przykład na live'ach też by moglibyśmy ogarniać save'y na odcinki, coś takiego. Więc te live'y naprawdę nie są głupie, ale to muszę sobie wszystko poustawiać, poogarniać i myślę, że będziemy mogli sobie takie live'y, nie wiem, powiedzmy nawet raz na tydzień odpalić live'a, powiedzmy na godzinę, dwie. Myślę, że będzie spoko, tylko muszę też, wiadomo, poogarniać OBS-a, muszę sobie poogarniać ogólnie donaty bym chciał sobie ogarnąć też, że jakby ktoś chciał wysłać, to by sobie wysłał, jak na normalnym live'ie. I musiałbym sobie ogarnąć te wszystkie takie, wiecie, overlaye i tak dalej, żeby to też fajnie wyglądało. Więc to wiecie, to trochę jest ogarniania, żeby takiego live'a odpalić, żeby on fajnie wyglądał. To się tylko tak wydaje, że o, odpal live'a i tyle, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra. Możemy sobie tutaj dalej nawozić. Zobaczmy sobie na mapie, jak to nawożenie w ogóle wygląda.
Właśnie, nawożenie. Dobra. No to tutaj parę przejazdów do zrobienia mam, ale szybko powinienem sobie tutaj to nawozić z tego co widzę, no bo no to na 18 metrów robimy, co nie? Teoretycznie moglibyśmy sobie włączyć jeszcze szerzej, bo tutaj ustawiłem 18 metrów. Nie moglibyśmy jeszcze szerzej sobie to rozsiewać, tak naprawdę. Nawet tutaj chyba 42 metry można rozsiewać, nie? No ale jak kupowałem ten rozsiewacz, to chyba mówiłem, że nie będę na 42 metry robił, bo to... No nie wygląda ten rozsiewacz, żeby na tyle robił po prostu. Bo tu jest po prostu dana najszersza szerokość, jaka jest dostępna w farmingu dla rozsiewaczy. Więc dlatego to jest ustawione 42 maksymalnie, ile mogę tutaj rozsiewać, powiedzmy. No ale dobra. W ogóle widzę, że mi się kończy paliwo. A co jest najgorsze, to to, że na tej mapie nie ma stacji, przynajmniej... A! Właśnie, jeszcze co zapomniałem zrobić, właśnie. Ogólnie mówiłem ostatnio na odcinku ze zbierania znajdziek, że nie zebrałem 3 znajdziek, bo ich nie widziałem. Ja ich nie widziałem z tego względu, że jak wyłączyłem wszystkie te takie opcje tutaj OTO, to mi też poznikały te kropeczki, gdzie leżą te znajdźki, nie? I dlatego tych znajdziek znaleźć nie mogłem. Czemu mi wyjeżdża na szosę? W escape'ie byłem. Więc ogólnie jeszcze się przebiegniemy i pozbieramy ostatnie te 3 znajdźki. No bo fajnie by było mieć zebrane wszystkie 50, nie? Więc jak dokończymy sobie tutaj to nawozić, to jeszcze sobie pobiegamy i te 3 znajdźki sobie zbierzemy. Jedna znajdźka z tego co wiem, czekajcie, wyłączymy sobie te wszystkie rzeczy i wszystkie jakby... Znaczy tak, tutaj jest jedna znajdźka, tu jest druga i jeszcze trzecia jest tutaj. Także to sobie przebiegniemy, nie będziemy już jeździć samochodem, tylko sobie to po prostu przebiegniemy na szybkości i zbierzemy sobie te 3 znajdźki i będziemy sobie ten dzisiejszy odcinek kończyć. Dobra. Ogólnie tak, jeżeli chodzi o ten tydzień, to w tym tygodniu, bo ogólnie widzicie ten odcinek w poniedziałek, w tym tygodniu będzie dużo zielonki oraz typowej, bo w tym tygodniu będzie łącznie z dzisiejszym odcinkiem do 3 zielonki w całym tym tygodniu oraz będą 3 odcinki z polskiej typowej wsi. I w międzyczasie jeszcze pojawi się w tym tygodniu GTA. Także taki mam plan, cały tydzień odcinki będą. Trochę z tymi seriami se tutaj no se podgonić, no bo farming coraz bliżej nowy. A wiecie, tutaj chcę, żeby trochę tych odcinków jednak się pojawiło. Więc tak w tym tygodniu będzie. Kolejny odcinek z Zielonki będzie w środę, a jutro we wtorek będzie odcinek z polskiej typowej wsi. Także bardzo serdecznie zapraszam. Fajny odcinek nawet wyszedł. Nie będę wam spoilerował, co robiliśmy, ale było na pewno ciekawie. Tak jak zresztą cały czas na tej serii. I ogólnie dziękuję wam za wszystkie wyświetlenia, łapeczki, które nabijacie mi. Oho, fajnie, jeszcze sobie nawóz całe pole. Już mi się nawóz skończył, o.
I właśnie mi się skończył. I zostało mi do nawożenia... Ile? O, dosłownie tyle. Jeden do półtora przejazdu mi zostało, więc niestety już tego nie dokończę. Poza odcinkiem sobie ten nawóz dokupię i sobie to dokończę, bo mi się na odcinku już teraz jechać nie chce i was przynudzać, więc teraz tak. Musimy sobie poprzebiegać, więc czekajcie, bo ja muszę chyba... Dobra, tepniemy się w ten sposób i tutaj jest pierwsza, jedna z trzech znajdziek. O, jest jabłko. Dobra. Teraz tak, kolejna znajdzieczka jest tutaj. Dobra, muszę sobie tak włączyć, żeby móc się tepać. Dobra, tu jest kolejne jabłko, z tego co widzę. Ono jest tam. Gdzieś tutaj powinno ono być. Tutaj jest? Nie ma. Zaraz znajdziemy. O, tutaj jest, widzowie, ta znajdźka. Ja się tak rozglądam, kurde, minutę. O, proszę bardzo, jest znajdźka, tylko ja muszę tam wskoczyć w jakiś sposób po prostu, żeby móc sobie to znajdźkę zebrać ogólnie. No kurde, ale w miejscu takim ułożyli, że muszę się teraz wysilić, żeby tam wskoczyć w ogóle. Kurde. Czekajcie, jak tam wskoczyć? Albo wiem, tutaj sobie wskoczymy. No nie, no kurde. Czekajcie, spróbujemy tam wskoczyć sobie, żeby móc tę znajdźkę zebrać. Czekajcie, muszę... No nie, no kurde, das. Ja pierdzielę. Szkoda, że tu się nie da wspinać jak w Dying Light'cie. To tam się zajebiście skacze po prostu, a tutaj spadam cały czas. No cholera jasna. Nie mogę wskoczyć. Dobra. No nie, no nie skoczę tam, nie? Jaka głupia znajdźka. Czekajcie, może tu wejdę? No nie, no kurde. O! No nie. <laughs> Boże, jakbym jakieś stanty. Kto robi stanty w GTA? Kaluch robi stanty. No to tak właśnie kilka prób miał, ale na szczęście mi się w końcu udało. Mamy zebrane kolejne jabłko i została jeszcze jedna sztuka, która jest tutaj. I ona leży... Czekajcie, ja tu zbierałem jedno jabłko, to tu były dwa jabłka, nawet nie zauważyłem. Ślepy byłem na tym odcinku jakiś chyba bardzo, bo... O, jest jabłko, rzeczywiście. Dobra. No i mamy wszystkie jabłka zebrane, tak naprawdę. I z tego, no, 50 jabłek. Niestety nie ma żadnej nagrody, tylko po 5000 się dostawało i tyle jest nagrody. Więc to... No niech będzie i tak, że tak to powiem sobie. Dobra, na dzisiaj to by było chyba wszystko. Nie wiem, ile minut ma ten odcinek, ale myślę, że wystarczająco, żeby go sobie zakończyć. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.